Balonowy deszcz? Wszystko jest możliwe w naszym wyzwaniu z gumą balonową. Oto nasze wyzwanie gumy balonowej. Kto nadmucha największy balon, zjadanie gumy na czas, gumowy twister i kopiowanie obrazków z opakowań. Zobacz zabawny challenge z żuciem gumy dla ciebie i przyjaciół w naszym nowym wideo. Cześć wszystkim, to znowu ja, Super Teen, a to mój vlog Super Wyzwania. Oto moje kumpelki Huba i Buba. Przygotujcie szczęki, ponieważ dziś weźmiemy się za wyzwanie gumy balonowej. Zaczynajmy. Pierwsze zadanie to nadmuchać największy balon. Drogie panie, gumy w dłoń. Zaraz będziemy dmuchać. Czas start! Będziemy potrzebować dużo gumy. Wielki balon wymaga wielkich poświęceń. Huba robi największą bańkę, a balon Tina jest nieco mniejszy. Buba zrobiła najcieńszego, najmniejszego bąbla na świecie. To oczywiste, kto będzie zwycięzcą. Dobra robota. A przegrany musi zjeść kwaśną gumę. Dalej, Buba, dasz radę. Fuj, strasznie kwaśne. Zwycięstwo smakuje bardziej słodko. A oto nowe zadanie. Musisz wyrzucić jak najwięcej gum w trzydzieści sekund. Gotowi? Czas start! Dalej, ziomki, możecie być szybsze. Pracujcie szczękami. Czas minął. Policzmy papierki. Huba ponownie wygrywa, a Tin przegrywa. Jesteś takim wolnożujem, kolego. Karą dla przegranego będzie przyklejenie gumy do brwi. To wyzwanie tylko dla prawdziwych mężczyzn. I oczywiście zrobimy selfie. Następnym zadaniem jest nadmuchać balon i przedostać się przez tor przeszkód. Huba rusza pierwsza. Przechodzi pod poprzeczką, niebezpieczny obrót i... o nie! Jej balon tego nie zniósł. Wybacz, Huba, wypadasz z wyścigu. Pora na Bubę. Przechodzi przez poprzeczkę. Profesjonalny przewrót. Gotowe. Balon przetrwał. Teraz spacer przez poduchy z fasolkami.
Meta znajduje się na kanapie. Hurra! Udało ci się, a balon przetrwał. Buba jest mistrzem. Pora na Tina. No dalej, pokaż nam, jak to się robi. Niestety nadzieje Tina na wygraną pękły jak jego balon. Następnie coś wyjątkowego. Balonowa jenga. Zasady są takie same jak w zwykłej jendze, ale zagramy w nią paczkami gum zamiast drewnianych klocków. Gracze będą musieli zjeść kwaśną gumę po każdym ruchu. Uczestnicy wykonują swoje ruchy. O, ta guma jest taka kwaśna. Bolą mnie zęby, ale gra musi trwać. Balonowa wieża rośnie. Tin prawie wygrywa. Oto jest. Ostatnia paczka gumy jest już na szczycie. O nie! Huba robi trzęsienie ziemi, a wieża zostaje zniszczona. To okrutne. Tin będzie długo opłakiwał swoją jenga porażkę. Czy twój makijaż wygląda dziwnie? Hmm, moje usta są za wąskie. Powinny być bardziej pełne. Czy jest jakiś bezpieczny sposób, by to zmienić? Użyj gumy balonowej. Guma na usta to zupełnie nowy lifehack. Żuj, żuj, proszę bardzo. Idealny materiał na zrobienie nowej części ciała. Załóż teraz sztuczne balonowe usta na siebie. Pasują idealnie. Dodajmy trochę koloru. Jestem boska. Nie pęknij z zazdrości o moje usta X L. Co masz tu na buzi? Czy to powitanie od twoich hormonów? Musisz się tego pozbyć. I mam pomysł, jak to zrobić. Daj mi trochę gumy. Użyjemy jej jako wosku. Jedna klejąca terapia wystarczy. Papa wąsiska i dzięki gumo balonowa. Kontynuujmy nasz balonowy challenge. Następny w kolejce jest gumowy twister. Prawa ręka na czerwony. Czeka na ciebie balonowa niespodzianka. Poprawmy trochę wskaźnik. Lewa stopa na czerwony. Dalej, dziewczyny, pokażcie nam, czy jesteście tak rozciągnięte jak guma. Gra nabiera rumieńców. Nie jest łatwo żuć gumę w tych pozach. Dla naszych bohaterek nie ma odpoczynku. Oj! Ups! Wielka skucha. Dobrze, że nikomu nic się nie stało. Ta gra w Twistera pozostanie w naszej pamięci. Gumowe wyzwanie zawsze jest frajdą. Jestem Super Teen, a to super wyzwanie balonowe. Następnym zadaniem jest utrzymać balon jak najdłużej zdołasz. Gotowe, dziewczyny? Dmuchaj!
Super Teen skomplikuje trochę to zadanie. Dodajmy nieco połysku. Nie ma czegoś takiego jak za dużo brokatu. Posypmy nim balony. O nie, to za dużo blasku. A psik! Przynieście balony. To nagły powietrzny atak. Wow, to nieźle przeszkadza. Musisz się odwrócić. Tin nie spodziewał się tego zwrotu akcji. Jego balon pęka, a Buba znowu zostaje mistrzem. Jej brokatowy balon przetrwał najdłużej. To wspaniały rezultat. To balonowe wyzwanie i kolejne zadanie do wykonania. Musisz żuć gumę z rękoma za plecami. Gotowe, dziewczyny? Użyjemy paska gumy. Kto będzie żuł ją szybciej? Ręce ze stołu. Czas start! Wow, co za intensywny wyścig! Wasze szczęki poruszają się szybciej niż prędkość światła. Kto wygra? Ojejku, Tin zostawia wszystkich w tyle i wygrywa. Huba jest tuż za nim, a Buba przegrywa. Nie smućcie się, dziewczyny, to był uczciwy pojedynek. A teraz pora na stylową balonową fotkę. Co to jest? Granie zamiast w piłkę, w gumę. To nowe wyzwanie od Super Tina. Wypełnij buzię gumą. Świetnie. Gumowa piłka jest gotowa. Teraz musisz tylko wrzucić ją do ust. No dalej, Ronaldo, wierzymy w ciebie. Podaj piłkę w prawo, strzał i gol! Zwycięstwo! Nasz mecz kończy się wynikiem jeden zero dla mnie. Spróbujemy pobić rekord na najdłuższą gumę na świecie. Zobaczmy, jak to się skończy. Start! Wow, ta guma nie ma końca! Wyzwanie balonowe! Następne zadanie wymaga trochę kreatywności. Musisz skopiować obrazki z opakowań. Zobaczmy, jak utalentowane jesteście. Miłość to dbanie o dom. Kubek kawy jest w kuchni. Zaakceptujemy to. Miłość to gdy zawsze pamięta o twoich urodzinach. Prezent, kwiaty, romantyczne śniadanie. Gotowe.
Miłość to jego ciepłe nogi, na których możesz rozgrzać zmarznięte stopy. Kaloryfer? Gotowe! Żegnam was Super Team i jego zabawne wyzwanie z gumą balonową. Dziękuję wam! Ej, dziewczyny! Do zobaczenia! Podobało ci się nasze wyzwanie balonowe? Napisz w komentarzu, które spodobało ci się najbardziej. Dmuchanie największego balonu, gumowa jenga czy sztuczne balonowe usta. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych fajnych pranków od Troom Troom.